Państwo, dzisiaj prezentuję Wam coś innego niż dzień z naszego życia, a w zasadzie dzień z naszego życia, tylko nie z dzisiaj. Długo zastanawialiśmy się, Ewa akurat śpi, no wstała. Długo zastanawialiśmy się, czy to wrzucić ze względu na słabą jakość dźwięku, też słabą jakość montażu i tak dalej, ale postanowiliśmy, że wrzucimy to, bo jest to dla nas bardzo ważne. Jest to ważne, żeby zatrzymać pamięć i uważamy, że jest to naprawdę bardzo inspirujący wywiad, który przeprowadziliśmy kilka miesięcy temu w Turcji z miejsca, gdzie byliśmy na wolontariacie, z bardzo inspirującą osobą. W zasadzie Ewa przeprowadziła. Także no już bez zbędnego gadania zapraszam Was na wywiad.
Czy mogłabyś nam powiedzieć parę słów o sobie?
Sorry. Okay.
Mhm.
Ben buraya, bu bahçeye 2004'te geldim ve bu iki binayı 2004 ile 2017 arasında ilk önce küçük evde oturduk ve ben orayı çok seviyorum.
Przyjechałam tutaj do tego ogrodu w 2004 roku, a te dwa budynki powstały między 2004 a 2017 rokiem. Najpierw mieszkaliśmy w małym domu i bardzo go kocham. Potem został zbudowany ten duży dom.
Sonra bu büyük evi
Nie jest praktyczny, jest bardzo duży. Na emeryturę przeszłam w 2008 roku.
kullanışlı değil. Emekli oldum 2008'de. Emekli olduktan sonra daha çok vakit geçiriyorum bahçede.
Po przejściu na emeryturę spędzam więcej czasu w ogrodzie. Wiecie, po osiągnięciu pewnego wieku oczywiście ma się emerytalne marzenia, żeby mieć własny ogród, żyć z dala od miasta.
Biliyorsunuz belli bir yaştan sonra hep emeklilik hayalleri vardır. Bir bahçemiz olsun, işte şehirden uzaklaşayım. Böyle bir hayata başladım.
Takie życie zaczęłam.
Fakat uzun süre burada kalmak gerçekten sorun.
Jednak długotrwałe przebywanie tutaj jest naprawdę problematyczne, ponieważ mam zwierzęta i muszę je karmić.
Çünkü hayvanlarım var. Onları beslemek zorundayım. O yüzden buralarda
Dlatego muszę się z tym miejscem zajmować i go pilnować.
Arkadaşlar, gönüllüler bana bu konuda çok yardım ettiler.
Przyjaciele i wolontariusze bardzo mi w tym pomogli.
Zaman zaman kış aylarında özellikle şehirde bulunmam gerektiğinde doktor işleri vesaire.
Od czasu do czasu, szczególnie zimą, gdy muszę być w mieście, wizyty u lekarza i inne sprawy.
Workaway arkadaşım burada kaldı, gönüllü, hayvanlarımı besledi.
Jeden z przyjaciół zostawał tutaj i karmił moje zwierzęta.
Teşekkür ederim.
Dziękuję. Nakarmić koty. To jest nasza pierwsza rzecz. No co, no co, no co. No dobra, no dobra, podam wam tutaj. To jest paranoja, że te koty nie są w stanie zjeść nigdzie indziej, tylko tutaj. Tam nie chciały, były w szoku. Ile to jest dziwne, że jesteśmy skłonni do takich przyzwyczajeń, że to się w głowie nie mieści. No nic więcej tutaj nie ma, kocie. Uciekł kot. Ty się chcesz przywitać, tak? Kury tu weszły w ogóle, sio!
A jak się zaczęła Twoja przygoda z platformą Workaway?
Workaway platformunda macera şöyle başladı.
W Turcji, w takim miejscu jak to, sytuacja z materiałami wygląda różnie i bywa kłopotliwa.
Workaway'in bir Rus arkadaşım bana üç arkadaşı, İranlı arkadaşı göndereceğini, bunlardan birini Türkiye'de kaldığını, birini Workaway üye olarak, Workaway gönüllüsü olarak Türkiye'yi gezdiğini ve eski arkadaşlarıyla buluşacaklarını, buluşacak ortam ve kalacak yer paylaşmak istediklerini kabul ettim.
O Workaway wcześniej nic nie wiedziałam. Pewien rosyjski przyjaciel powiedział mi, że wyśle do mnie trójkę znajomych. Wśród nich był irański przyjaciel i że jedna z tych osób przebywa w Turcji w ramach wsparcia. Powiedzmy, że jako osoba związana z Workaway, jako wolontariusze Workaway podróżują po Turcji i chcą spotkać się ze starymi znajomymi, a także poszukują miejsca do spotkania i noclegu.
Geldiler ve beni Workaway üye ettiler.
Zgodziłam się na to. Przyjechali i zapisali mnie na Workaway i tak jest od tamtego dnia do dziś.
Çok güzel. Yani daha doğrusu özlüyorum.
To było dobre doświadczenie, a właściwie teraz za tym tęsknię.
Hani herhangi bir işim olmuyor ama bir talep olduğu zaman neden olmasın?
Nie mam na co dzień żadnej konkretnej pracy czy obowiązku, ale kiedy pojawia się jakaś prośba, mówię, czemu nie, niech przyjadą, poznajmy się.
Hadi gelsin, tanışalım diyorum. Davet ediyorum. Öncelikle yani bir iş için gerçekten değil.
I zapraszam. Przede wszystkim nie robię tego stricte dla pracy czy interesu.
Zaten Workaway gönüllüleri de anladılar.
Wolontariusze Workaway też to zrozumieli.
Onlar da görüyorlar. Benim neye ihtiyacım var?
Widzą, czego potrzebuję. Ja czasami mówię, a czasem oni sami to zauważają i pomagają, nieraz nawet bez słów.
Onlar da görüyorlar. Bazen hiç söylemeden yapıyorlar.
Wszystko odbywało się z uprzejmością, wzajemnym zrozumieniem i miłością.
Nezaket içerisinde, anlayış içerisinde, sevgiyle geçti.
Nie była to jakaś przygoda pełna sensacji, raczej spokojna, dobra droga.
Bir macera olmadı.
Potatoes pancakes.
Pani nam powiedziała, żeby zacząć pracę mniej więcej tak koło 7 do 9. No i potem wieczorem jest kolejny dzień tutaj. Ostatni już w zasadzie, więc skupimy się głównie na ogródku i przekopiemy go trochę. No a potem, a to już czas wolny, zjemy śniadanie. Jest zmęczona, bo waliła młotem cały czas.
Jak to było z twoim narodzeniem, bo opowiadałaś nam, że historia <laughs> związana z dniem twoich urodzin nie jest wcale taka oczywista.
O kadar da net değilmiş. Bunu bizim gibi. Ha, okey. Ben 23 Nisan yani 23 Nisan Türkiye'de Çocuk Bayramı.
23 kwietnia w Turcji to Dzień Dziecka.
Ben 1957 Nisan ayında doğmuşum.
Urodziłam się w kwietniu 57 roku.
23 Nisan'da halamın kızı doğuyor.
23 kwietnia urodziło się dziecko mojej cioci.
Tabii ki çok yakın oturuyor annemlerle halamlar. Ve dolayısıyla birkaç gün sonra
Oczywiście moi rodzice i ciocia mieszkali bardzo blisko siebie i z tego powodu przez kilka dni rodziny były razem.
böyle halam hastaneden çıktıktan Benim ama doğum tarihim hiçbir yere kaydedilmediği için ben 23 Nisan'da 1900
Mówili, powinnaś mi była powiedzieć, bo z powodu zamieszania w szpitalu przyszło wiele kobiet do porodu.
göre 2 gün sonra Olabilirim. 25 Nisan.
Ale ponieważ dokładna data mojego urodzenia gdzieś się zagubiła, przyjęto, że jestem z 23 kwietnia.
Belki Ya 28 April, 28 April, 28.
A tak naprawdę mogłam urodzić się 2 dni później.
<laughs> Yani Nisan çocuğuyuz.
25, może 26, a może nawet 28 kwietnia.
Hikaye bu. Ya bu arada çok unuttuğum bir şey söyleyeceğim.
Tak czy inaczej, jesteśmy dziećmi kwietnia.
Biraz anılarımla ilgili gerçekten söylemesem
Kiedy tu przyjechałam, zimą bardzo było trudno palić w piecu.
eksiklik olur diye düşüneceğim. İz bırakan Neri, Meksikalı.
Zawsze pomagała mi Neri, pomagali też Klara z Australii oraz Ferhat.
Müthiş yardım etti bana kışın tahtalarda kar. Gittiğimde hep şaşırıyordum. Böyle her düzenli, tertipli, ağaçları budamış, deliklerini açmış ben söylemediğim halde.
Ja mówię na nich Ferhat i Shirin, taka piękna, urocza para.
Buraya geldiğimde kışın soba yakmak çok zordu. Hep Neri bana yardım etti.
Dzięki Klarze zaczęłam myśleć o rzeczach, o których wcześniej w ogóle nie myślałam.
Avustralya'dan gelen Ferhat, Ferhat, Ferhat ve Şirin diyorum ben ona, ikisine. Çok güzel bir çift.
Zadbaliśmy o ptaki, o magazyny, o różne naprawy.
Clara'ya ben hiç düşünmediğim şeyleri düşündüm.
W środku było ryzyko upadku.
Mutfakta çok güzel organize etti.
Ferhat pomógł, Klara szlifowała.
Depolarımı organize etti. Sonra içeride düşme, merdiven merdiven düşme tehlikesi vardı.
A razem z moim tureckim przyjacielem zrobili poręcze do schodów.
Ferhat yardım etti, Clara zımparaladı ve benim bir Türk arkadaşımla birlikte merdiven korkuluklarını yaptılar.
W ten sposób w moim życiu w różnych sprawach coś się domykało.
Yani her şeyde benim hayatımda bir noksanlık, bir eksiklik tamamlanıyordu ve ben bunu hissediyordum.
Jakieś braki były uzupełniane. I wciąż wprowadzam zmiany.
Ve bunları ben çok kafama takmadım halde böyle su gibi akıp gidiyor oluyor.
A chociaż nie zaprzątam sobie tym wszystkim nadmiernie głowy, to po prostu płynę dalej.
Ve gerçekten şükrediyorum evrene.
Jak woda.
Teşekkürler.
Ty. Kutafon. Tu jest. Nie wiem, czy go widać.
Ah, small, okay.
It was this one.
Şey, kümes atalım gitsin.
In the bathroom.
Chicken.
Bathroom.
Şurada. Ha, bathroom.
Yes.
This is the night.
He didn't say his name.
Supper.
Aa.
He didn't introduce himself. So I don't know.
Ah, yes.
Dur dur dur. Okay.
No?
Ah.
Yeah. It's so important now because it's night and...
Ay, öldürelim mi öldürmeyelim mi? Died or not?
W ogóle?
Tak.
A, super. Dobra, został ubity. Mam nadzieję, że to on. A mam...
Że nie ma więcej.
No nie no, wiesz co mu?
Chociaż ona mówiła, że one też mogą...
I hope only one.
Yeah.
No bo nie było żadnej innej drogi, żeby on przeszedł.
Ona powiedziała, że z odpływu mogą też czasami przejść.
A.
Uy.
Yeah.
Dobra, odnoszę klatkę.
<laughs>
A jako...
Workaway gönüllüleriyle
Jeśli chodzi o różne okresy w Turcji,
pek çok, hangi birinden bahsedeyim?
naprawdę od którego dnia miałabym zacząć? To takie noce czasu.
Zamanlar geçirdik. Örneğin
Na przykład Fait malował obrazy i bardzo mnie to wzruszyło, a jego ciasto.
hatıra bir resim yaptı. Çok duygulandım.
Koniecznie trzeba spróbować. Zrobił ciasto jabłkowe.
Unutamıyorum. Çok güzel bir elma keki yaptı.
Fatih Agabej. Jabłka, słodkie jabłka, jabłkowe ciasto.
Melis Elois. Dominik
Dominik zrobił wspaniały obraz związany z moim malowaniem.
harika bir resim yaptı.
Bardzo mu się spodobało to, co robiłam.
Parçalarını yapıştırdım.
Przykleiłam swoje prace, następnego dnia znowu malowaliśmy.
Bir resim yaptı.
Ktoś z Floryi też malował. Naturalnie pracowaliśmy razem.
İş, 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 iş.
Był też obraz zatytułowany 1957 rok.
1957 diye bir
Rok mojego narodzenia, ale to nie do końca pasowało do mojego roku.
ben ona annesi de
Rozdzieliłam to na kilka części i pracowaliśmy. Pracowaliśmy z tym obrazem.
gitar
Był czarny stół, masywny stół na górze. Padł pomysł, żeby malować właśnie na stole.
yukarıda bir masa var, siyah, masif.
Zgodziłam się. Położyłam na nim krajobrazy, rozmowy, widoki.
Üzerinde resim
Mam nadzieję, że ta osoba jeszcze wróci.
yapmayı fikrini attı.
Spędziła tu około 3 miesięcy.
Ben de tamam dedim. Ve manzarayı, karşısında gördüğüm manzarayı
Nawet nie zauważyliśmy, jak ten czas minął. Bardzo polubiłam wspólną pracę.
umarım tekrar gelecek iş.
Pracę.
<laughs> 3 ay kadar kaldı burada.
Pracę po turecku. Nie chciałam nikogo urazić.
Biz hiç anlamadık.
Próbowali, robili i zrobili to dobrze, jestem tego pewna.
<laughs> İş yapmayı çok seviyor. İş, Türkçe iş, iş demek. <laughs> Fakat ben ne söylediysem kırmadı.
Jeszcze Dominik.
Yapmayı denedi.
Zostawił po sobie ślad.
Yaptı. Beni yorduğumu
Taki ślad, że zwraca uwagę na jedzenie, na dbałość o pracę i codzienne sprawy.
Başka? Malta'dan Dominik geldi. Yine iz bıraktı. Şöyle iz bıraktı.
Pokazał mi aspekty, które sama zaniedbywałam.
Gıdasına dikkat ediyor. Kişisel bakımına dikkat ediyor. Ay bana bu yönüyle ihmal ettiğim yönleri gösterdi. Dominik, sağ ol Dominik.
Kto jeszcze?
<laughs> Başka kimler?
Zaczynam od końca.
En sondan başlayacağım. Polonyalı çift geldi.
Przyjechała polska para.
Balaylarını geçiriyorlar burada.
Spędzali tu swoją podróż poślubną.
<laughs> Ay çok ilginç, çok sempatik bir çift.
Bardzo ciekawa, bardzo sympatyczna para.
Ve çok kısa kaldıkları için üzülüyorum.
Jest mi smutno, że byli tak krótko.
Umarım tekrar görüşebileceğiz.
Mam nadzieję, że jeszcze się spotkamy.
Canı gönülden bana yardım ettiler.
Bardzo mi pomogli. Byłam tu wtedy sama.
Ben tek başımaydım. Gerçekten harika harikalar yarattılar.
Naprawdę byli wspaniali, szczególnie w kuchni tworzyli cuda, zwłaszcza Jakub.
<laughs> Özellikle Yakup sürpriz sürpriz yiyecekler ve müzikler, harika müzikler.
Ciągle jakieś niespodzianki kulinarne, a muzyka. Wspaniała muzyka.
İnanılmaz. Benim kötü bir gitarım var. Yani gerçekten işte bunu çok kullandım ama ben bu gitarın ses çıkarabileceğine inanmazdım.
Mam naprawdę kiepską gitarę, naprawdę kiepską. A on takiej używał, że nie wierzyłam. Nie wierzyłam, że ten instrument jest w stanie wydobyć takie dźwięki.
Sen müzisyensin.
Niesamowite. Naprawdę.
<laughs> Evet.
No, I will use the screws.
We need a flower,
Huh?
maybe 4, 5, maybe 6. Bu da var. Maybe. I hope.
Zjemy placki ziemniaczane, obejrzymy koncert pianistki.
To mam ostatnie pytanie, które dla mnie osobiście jest bardzo ważne, bo masz na swoim koncie bardzo szerokie doświadczenie, bardzo dużo rzeczy już przeżyłaś i co z perspektywy wieku i tych doświadczeń mogłabyś powiedzieć nam, młodym ludziom, którzy tak naprawdę mają jeszcze bardzo wiele przed sobą i o wielu rzeczach jeszcze nie wiedzą. Co byś chciała sobie też samej powiedzieć sprzed bardzo wielu lat, właśnie z tej perspektywy, w której jesteś teraz?
Gerçekten
Myślę, że wolność. Naprawdę są bardzo wolni, niezależni, bardzo wolni. I chciałabym powiedzieć jedno. Żyj chwilą, żyj chwilą. Nie odkładaj niczego na później. Spójrz swojemu dziecku w oczy, sprawy i obowiązki mogą się piętrzyć, ale najważniejsze od nich są wielkie idee i miłość.
kalabilir ama
Nie mieszaj tego z lękami. To właśnie chciałam powiedzieć. Poświęcacie czas na piękne rzeczy. To, co robicie, bardzo mnie cieszy i daje mi ogromną radość.
ve sizin bu yaptığınızı ben çok takdir ediyorum.
Ludzie często wybierają drogie przyjemności i kosztowne podróże, a wy,
Geziler tercih ederler ama siz iki genç çok akıllıca ve gönül işi yapıyorsunuz.
dwoje młodych ludzi, robicie coś mądrego z serca i widać w tym miłość.
Sizi tebrik ediyorum.
Naprawdę jesteście bardzo wolni.
Yani gerçekten paylaşmak çok güzel bir şey.
Dzielenie się jest naprawdę czymś bardzo pięknym.
Ben şöyle düşünüyorum. Biz hele benim ruhuma uygun bir şey bu Workaway denen
Tak właśnie myślę. I szczególnie pasuje to do mojej duszy. Workaway. Ten zagraniczny styl. Ja mówię ludzie świata.
yabancı Ben şöyle diyorum, dünya insanları
Ludzie z całego świata, różni ludzie. Przyjeżdżają, odwiedzają, jesteśmy razem, jemy, pijemy.
geliyor, ziyaret ediyor, birlikte oluyorsunuz, yiyorsunuz, içiyorsunuz.
To coś bardzo, bardzo pięknego. Mówimy po angielsku. Może nie idealnie, ale mówię z serca.
Çok çok güzel bir İngilizcem fluent, açık ama kalbimden konuşuyorum, gözleriyle konuşuyorum ve
Rozmawiamy oczami. Zwykle to nie jest perfekcyjny angielski, ale potrafimy się porozumieć.
genelde söyledikleri tamam hiçbir İngilizcem yok ama anlaşabildiğimiz şeklinde her şeyi paylaşabiliyoruz.
Możemy dzielić się wszystkim. Rozmawiamy o filmach, możemy rozmawiać o filozofii, tak jak powiedział Dominik, właśnie Dominik.
Film hakkında konuşuyoruz, felsefe konuşabiliyoruz. Bunu Dominik söyledi, yani ki Dominik
Naprawdę czuję się bardzo szczęśliwa. Mam poczucie, że to wszystko ubogaca moje życie.
Gerçekten ben çok şanslıyım. <chuckles>
Jestem wdzięczna losowi.
Bana benim hayatıma girdiği için.
Dzielenie się jest piękne.
Kendimi. Paylaşmak güzel bir şey.
Dziękuję za oglądanie.